Jesteśmy na kawie w pracowni artystycznej E W H w Zubrzycy Górnej u naszej koleżanki Eli Kowalczyk. Witaj, Elu.
Witam.
Przyszliśmy troszkę porozmawiać o twojej sztuce. Yy, powiedz mi, z tego tutaj yy, skromnego zestawu, który jest na stole, korale, anioły, filc, jest dużo więcej różnych rzeczy, które robisz. Mogłabyś powiedzieć pokrótce, co wykonujesz?
Tak szczerze powiedziawszy, zajmuję się już takim rękodziełem bardzo dawno, od bardzo dawna i no, próbowałam już takich różnych technik, że tak w krótkim, w krótkim czasie nie można tego wszystkiego e, opisać. E, Zaczynałam, to tak szybciutko powiem, <laughs> zaczynałam od obrazów wyszywanymi krzyżykami, później weszłam dość mocno w taką technikę zwaną dekupażem, siedziałam w niej na chwileczkę, no ale dookoła tyle różnych rzeczy się dzieje, także y, korale, y, anioły, no, je, był przez jakiś czas y, moją pasją anioły, tworzenie tych właśnie aniołów, co widzicie, ale nie ukrywam, że najfajniejszą, najprzyjemniejszą dla mnie, choć bardzo trudną techniką jest właśnie filcowanie. Filcowanie wełny dla mnie na sucho.
Yy, to jest bardzo czasochłonne, tak, żeby stworzyć yy, dzieło. No, yy, możesz tak pokrótce opisać proces właśnie takiego tworzenia yy, obrazu na przykład z filcu?
No szkoda, że tu nie mamy tego obrazu, nie, który ostatnio zrobiłam, ale filcowanie to w ogóle polega na tym, że jest to w ogóle taka wełna. No, teraz mamy dostępne wełny w różnych kolorach i po prostu wzory układamy sobie na, na wybranym jakimś takim, to akurat mamy filc. No i po prostu, no tak jakby malujemy wełną. Po prostu to nie jest takie, może rzeczywiście to nie jest takie trudne, ale pracochłonne, tak jak powiedziałaś. I po prostu jest specjalna igła, którą mocujemy wełnę w tym wcześniej przygotowanym filcu. No i po prostu sobie układamy, przybieramy kolorkami. No i ja myślę, że to takie jest po prostu tylko czasochłonne.
Elu, czy ty gdzieś uczyłaś się y, tego rzemiosła? Y, czy to wszystko jest w tobie od dziecka? Od jak dawna? Y, czy ktoś ci pokazywał? Czy masz jakichś mistrzów? Czy podglądasz kogoś?
Wszystkiego po trochę. <laughs> <laughs> Ale rzeczywiście nie chodziłam nigdzie na żadne jakieś, nie mam szkoły skończonej artystycznej, choć bardzo tego żałuję. E, nie powiem, podglądam, chodzę na warsztaty, też się dokształcam, ale chyba we, we mnie to drzemało od samego początku, tak mi się wydaje. Zawsze artystyczne różne takie rzeczy robiłam, raz ładniejsze, raz brzydsze, ale <laughs> jednym się podobało, drugim się nie podobało, ale wydaje mi się, że zawsze jakoś tak, jakoś tak właśnie siedziałam w tym, w tym świecie takim artystycznym i sama, sama się uczyłam. Wiadomo, że od samego początku, jak idziesz do jakiejś pierwszej techniki, jakąś chcesz opanować, no to wiadomo, że te prace nie są takie, e, takie precyzyjne, ładne, ale starałam się zawsze estetycznie to wszystko robić i w końcu dojść do jakiejś wprawy, ale później znowu zaczynało nudzić i przechodziłam do czegoś innego, ale, ale zawsze wracam. Mówię, że w każdej tej w technice dobrze się czuję. Jest, jest.
Elu, powiedz mi, a dla kogo najbardziej lubisz tworzyć? Bo ja wiem, że wszyscy ciebie znają, i dzieci, i seniorzy, i nawet panowie przychodzą nieraz na warsztaty.
Oj, podchwytliwe, podchwytliwe.
Dokładnie. Więc dla kogo najbardziej?
Wydaje mi się, że w samym początku, na samym początku pracowałam dużo z Samareniu, wiesz, dużo pracowałam z dziećmi i te warsztaty, i te doskonalenia, to wszystkie były właśnie z dziećmi przeprowadzane, ale no nie ukrywam, mogę się przyznać, że po prostu lubię z dorosłymi pracować bardziej jak z dziećmi. Jednak te moje prace polegają na takim precyzyjnym jednak wykonywaniu i no dzieci tak nie umieją się może, albo ja nie umiem tych dzieci tak zmusić do tego, żeby <laughs> oni to tak precyzyjnie.
A może dlatego, że ty już jesteś bardziej profesjonalna.
No może, może i tak, może i tak. Lubię robić rzeczy na zamówienie, aczkolwiek lubię też bardzo robić coś, nie wiedząc, gdzie to pójdzie i chyba wolę takie rzeczy robić jak na zamówienie, bo jednak na zamówienie jak coś robimy, to no to oczekujemy, tak, jest taka, jest taka, jest taka delikatna presja, także wolę coś zrobić, a później jak się komuś spodoba, to wtedy.
Presja.
Ja jeszcze zapytam, czy ty reklamujesz, czy promujesz swoje produkty tylko tutaj na Orawie, czy jeździsz gdzieś?
Zdarza się właśnie z naszą grupą, zdarza się jeździć właśnie po Polsce i, i promujemy przy okazji Orawę, region nasz, ale też właśnie i produkty.
Bo jeszcze zapomnieliśmy powiedzieć, że Ela jest prezesem Stowarzyszenia Art Orawa, które skupia twórców i artystów z całej Orawy. Nie tylko z Zubrzycy, z Lipnicy, ale też z Orawki, z Podwilka, z różnych miejscowości innych.
No prezesem, aha, no mogę powiedzieć też, że prezesem jeszcze od, od niedawna, chociaż grupę mamy już taką już istniejącą z dwanaście lat, raz w mniejszym, raz w większym gronie. No i trzymamy się tak razem i, i pewne projekty sobie tworzymy. Wydaje mi się, że taka fajna grupa zgrana.
Właśnie o to chciałam się spytać, czy wy tutaj jako twórcy ludowi na Orawie yy, Współdziałacie ze sobą, że na przykład ktoś coś stworzy, drugi domaluje. Czy tworzycie jakieś wspólne dzieła i projekty?
W ostatnim czasie tak robiliśmy właśnie. Takie było fajne, tak, że mieliśmy takie projekty, gdzie właśnie część robiło coś, druga część do, domalowywała, czy tam, tam inne rzeczy. Tak, myślę, że się bardzo wspieramy. No ja osobiście bardzo lubię tych moich wszystkich z grupy artystów. Wydaje mi się, że, że ich też ciągnę do tego ich działania <laughs> i myślę, że, że jest okej.
A co jako artyści chcielibyście poprawić jeszcze w tej na przykład działalności na rzecz artystów ze strony tutaj orawskiej?
Na pewno powiem, że chcielibyśmy nowych, nowych, nowych wcielić w nasze, w nasze szeregi. <laughs> Nie, bo oczywiście się wykruszają niektórzy. A co byśmy chcieli? No, nie wiem, działać tak mocniej, mocniej promować tą Orawę.
Jeżeli jeszcze jesteśmy przy tym, czy Orawa potrafi być źródłem inspiracji dla artystów?
No tak, jest to takie nieokry- nieodkryte <laughs> źródło inspiracji. Ja staram się, staram się, naprawdę staram się tą Orawę jakoś gdzieś promować, wykorzystywać te nasze znaki, elementy orawskie, wzory orawskie. No próbujemy, no próbujemy, no zobaczymy za jakiś czas, jak nas ocenią. <laughs> No nie.
Powiedz jeszcze, Elu, jak w rodzinie jest przyjmowana twoja pasja i <laughs> czy twoje dzieci na przykład poszły w twoje ślady?
Powiem szczerze, że chyba wszyscy mnie wspierają. <laughs> Czasem się śmieją, że jestem artystką <laughs> pełną gębą, ale wydaje mi się, że wszyscy mnie wspierają. Yy, Powiem też, że talent dzieci, no w swoim takim tym to chyba odziedziczyły też oczywiście. Jedna maluje, druga robi tam paznokcie, też tam jakieś artystyczne rzeczy musi mieć. Także, ale myślę, że to nie tylko po mnie.
Bo... O! <laughs> Czyli mąż też artysta.
Może nie artystą, bo na pewno by się pogniewał, jakbym powiedziała, że jest artystą, ale, ale rękę na przykład też ma do...
To jak jesteśmy przy rodzinie, bo ja z tego co wiem, ogłosiłaś wśród swoich najbliższych taki bardzo ciekawy konkurs. Czy mogłabyś opowiedzieć, a potem ewentualnie zaprosić nam i pokazać efekt tego konkursu?
No jeszcze nie udostępniłam nigdzie, ale w rodzinie...
Więc będziemy pierwsi.
Tak, jesteście pierwsi. Nie powiem, był fajny pomysł, zrodził się zaraz przy tej całej pandemii koronawirusa. Wszyscy siedzieli w domu, wiosna w koło, krokusy. Czekaliśmy na krokusy. Okazało się, że krokusów nigdzie nie ma, bo jeszcze jest za zimno, non stop śnieg padał, nie było, nie było. No i w końcu Tak sobie pomyślałam, że a niech malują, bo jak wszyscy artystyczni, bo to nie chodzi tylko o moją taką najbliższą rodzinę, tylko... I ogłosiłam konkurs właśnie wariacje na temat krokusów. No i oczywiście później was zaproszę, bo efekt taki może nie końcowy, ale, ale efekt już jest i bardzo dużo osób wzięło udział w tym konkursie. Nie wytypowaliśmy jeszcze zwycięzcy, ale nagrody już w osiemdziesięciu procentach poszły. Tak, jury też, też już jest, już jest namyślane po prostu, kto będzie w jury, także wszystko to będzie, tylko musimy się znowu wszyscy zejść.
Elu, tego wszystkiego tu jest oczywiście pewnie tylko kilka rzeczy, które robisz, między innymi te korale, które wszystkie mamy. Ale powiedz mi, gdzie można taką pamiątkę kupić?
Właśnie, z tym mamy troszeczkę problem. Nie mamy punktów, gdzie można by było te rzeczy sprzedawać. No u mnie w pracowni no to jest oczywiste, że można podjechać do Zubrzycy i, i, i kupić taką pamiątkę. Planujemy, rozmyślamy, no gdzie by to coś takiego można było, gdzie by taką galerię, gdzie mogliby, mogliby się twórcy, twórcy zaprezentować, gdzie by to takie coś można było otworzyć. No może, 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 no plany mamy, a czy to dojdzie do skutku, to zobaczymy.
A jeszcze powiedz mi, czy myśleliście kiedyś nad taką wspólną pamiątką orawską, żeby to był taki symbol?
Mieliśmy, <laughs> mieliśmy, mieliśmy, myśleliśmy. Co wyszło, to wyszło, tam trzeba zagrzebać w historii, <laughs> co wyszło. Ja staram się, staram się mieć parę takich właśnie, tak jak tu może widzicie, takie kubeczki kolorowe, no z naszą parzenicą orawską, takie tutaj są proporczyki, proporczyki, tam chłopaki rzeźbiarze też coś tam próbują. No ciężko, no musimy może rzeczywiście, to jest taki nasz dalszy plan, żeby, konieczny plan, żebyśmy to właśnie, no to jest taki odwieczny, odkąd ja pamiętam, to jest taki odwieczny problem właśnie z pamiątką orawską.
Koniecznie.
Więc pewnie jak będziemy jeździć po tych wszystkich artystach, będziemy każdego pytać i coś z tego wyjdzie.
Może, może się coś urodzi.
Ja jeszcze ewentualnie chciałam zapytać o te anioły, które tutaj widzimy, bo wiem, że to jest twoja pasja, y, tworzenia ich. Czy to też jest y, od A do Z twoje dzieło?
Chciałabym, żeby to było od A do Z <laughs> moje dzieło. Co prawda główki, główki są, główki są gotowe, resztę wszystko jest dzieło moje i nie tylko moje, bo akurat tą pasję aniołów podzielam z córką, z Gabrysią, także jak mamy tylko chwilę wolną, bo to jest, podkreślam, jest to taki pracochłonny, też takie trzy dni, cztery dni pracy, jak chcemy po dwa anioły na przykład zrobić, no to wtedy jak Gabrysia ma właśnie czas wolny, to wtedy sobie organizujemy takie dwa dni tworzenia.
Y, każdy anioł jest inny, czy, czy, czy może są podobne do siebie?
No główki siłą rzeczy są tam trzy rodzaje, ale każdy anioł jest inny, każdy, każdy. Sama dobrze wiesz, Karolinko, że dla ciebie anioł był zrobiony specjalnie dla ciebie, <laughs> także, także na pewno drugiego takiego nie będzie. <laughs>
Dziękuję.
Z tego miejsca chcę podziękować całej ekipie za odwiedzienie mnie, za to, że miałam możliwość zaprezentowania swoich wyrobów, swojej twórczości. Chcę też zaprosić wszystkich do skorzystania z naszej oferty, wszystkich twórców, nie tylko mnie. Może coś znajdziecie dla siebie na prezenciki, na takie różne podarki.